Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 30 dzień października. Kościół proponuje na fragment Ewangelii Łukasza, rozdział 19, wersety od 1 do 10. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Moi drodzy, przepiękny fragment Ewangelii o Zacheuszu, który miał w sercu to pragnienie, by spotkać Jezusa. No i rzeczywiście udało mu się, choć troszkę musiał się natrudzić. Kiedy tak czytam ten fragment Ewangelii, to myślę sobie, że no przede wszystkim warto byłoby, abyśmy podziękowali Panu Jezusowi za to, że kiedyś gdzieś tam pojawiło się w naszym sercu to pragnienie, aby Go spotkać, aby nawiązać z Nim relację, bo to też jest Jego dzieło. To pragnienie, ta myśl, że jednak warto byłoby zrobić coś dla swojej wiary. Z drugiej strony myślę sobie, że niestety wielu ludzi w dzisiejszym świecie bardzo pogubionych jest z tego powodu, że gdzieś tam mają serca zamknięte. I Ewangelia pokazuje nam wielokrotnie, że Jezus nie mógł przebić się przez zatwardziałość faryzeuszów. Jezus nie mógł się przebić przez tę skorupę, którą sami zbudowali i nie chcieli ani odrobinę otworzyć się na Słowo Boże, na prawdę, którą niósł Jezus. Natomiast jeżeli choć odrobinę się otworzymy na tą Jezusową dobrą nowinę, to być może będzie to tak jak w przypadku Zacheusza. Spróbujmy sobie wyobrazić całą tę sytuację, w jakiej Zacheusz przychodzi do Jezusa.
Wcześniej najprawdopodobniej o nim słyszał, wcześniej być może nawet spotkał świadków, którzy mówili mu, a widzieliśmy to lub tamto, słyszeliśmy, jak Jezus nauczał i to jego nauczanie jest rzeczywiście wyjątkowe. I tak w cudzysłowie te przypadki różne w życiu Zacheusza mogły poukładać się w taką jedną całość, że może nawet nie liczył na to, że spotka Jezusa, że będzie mógł osobiście z nim porozmawiać, ale chciał i nie patrzył na to, że ludzie popatrzą na niego jak na głupka, który wspiął się na drzewo, mimo jego pozycji, mimo tego, że był w sumie wysoko sytuowany, po prostu wspiął się na górę, aby choć móc przez chwilę zobaczyć Jezusa. I Bóg, widząc to jego pragnienie, odpowiedział na nie. I myślę, że w życiu każdego i każdej z nas może być tak, że nawet jeśli nasze pragnienie jest niewielkie, Bóg odpowie. I przypomina mi się tutaj taka sytuacja ze świadectwa, które kiedyś puszczałem też na lekcjach, kiedy jeszcze w szkole uczyłem. Brian Head Walsh z Korn właśnie opowiadał historię swojego nawrócenia i tak mówi, kiedyś siedząc w domu i chcąc zapalić skręta, powiedział: Boże, jeśli jesteś, tak jak ten pastor powiedział, to zabierz mi to całe uzależnienie i zmień moje życie. I Bóg zaczął działać. Niby tak niewiele, a jednak wystarczyło, żeby Bóg mógł działać. Otwierajmy się na Boże działanie. Pozwólmy, by Bóg działał w naszym życiu. I to, co dzieje się w naszym życiu, odbierajmy jako działanie Bożej Opatrzności, nie przypadki, że ktoś mówi nam o Jezusie, że ktoś dzieli się swoim świadectwem, swoim doświadczeniem Bożej miłości. Niech to wszystko pomoże nam choć odrobinę otworzyć nasze serca i powiedzmy, tak jak Brian: Boże, jeśli jesteś, działaj. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.